Nadajesz, czyli powinno już być. Będzie chwila opóźnienia. Jest 10 sekund. Dobra. Po krótkich problemach technicznych jesteśmy. Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Tomek, witam Was na kanale boardgameland, a dzisiaj mam dla Was materiał, w sumie dwa materiały będą dzisiaj. Pierwszy to unboxing. Dawno nie było takiego materiału na naszym kanale. Unboxing od wydawnictwa MUDUKO. I taka ciekawostka, że grę, którą za chwilę z Wami otworzę, stworzyli ludzie, którzy stworzyli grę Wirus. Bardzo popularną grę, często graną u nas w klubie i lubianą. Także jestem bardzo ciekaw tego, co znajduje się w tym pudełku. No to co, nie będziemy przedłużać, przechodzimy do otwierania i zobaczmy, co MUDUKO nam wysłało. Przy okazji bardzo dziękujemy wydawnictwu MUDUKO za to, że dostaliśmy tą paczkę i zobaczmy, co w niej się znajduje. Dawno nie było unboxingów, już nie pamiętam, jak to się robi. Okej, słuchajcie, oskubani, chyba byli bardzo oskubani, bo aż dotarło do nas tutaj mnóstwo piór. Będzie sprzątanie przed następnym filmem, słuchajcie, na pewno. Mamy piórka i mamy grę. Tutaj coś się wydarzyło, słuchajcie. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie nic latało na kamerze tutaj z tych piór. Mamy pióra od kur i mamy grę o kurach. Słuchajcie, oskubani, otwieramy, zobaczmy, co jest w środku. Szybko zerknę tutaj na informacje pudełkowe. Słuchajcie, od 3 do 7 graczy. Od 8 roku życia, chyba nieskończoność, bo tu 99, nie ma 3 cyfrowych numerków. I na około 20 minut. Gra karciana. Otwórzmy, zobaczmy, co znajduje się w środku. Dawno nie było unboxingów, już nie pamiętam, jak to się robi, słuchajcie. Ale sprawdźmy, co tu jest. Mam nadzieję, że te karty od tych piór się nie pobrudzą. No i tak, pierwsze od razu, co mamy z góry, to instrukcja. Instrukcja, tylko zerknę, słuchajcie, 15 stron instrukcji w takim dość małym formacie. Pudełko też jest typowo karcianym formacie, więc mamy dwie tutaj talie kart. Pudełka już chyba klasycznie dostosowane idealnie do tego, żeby przechowywać w nich karty. Dwie z przegródką na dwie talie miejsce i zobaczmy tutaj te karty.
Tak jak mówiłem, będą dzisiaj dwa materiały. Słuchajcie, teraz otwieramy tą grę, sprawdzamy, co jest w środku. Za momencik, jak tylko już otworzymy to, przerwiemy tego live'a. Ja przeczytam zasady i wprowadzę resztę składu w zasady gry. I wtedy odpalimy drugiego live'a, na którym będziecie mogli zobaczyć już grę w pięcioosobowym teamie. Dzisiaj dużo takich wspominek. Mamy wspominkę unboxingu i wspominkę tego, że na kanale jest więcej niż cztery osoby, jeżeli chodzi o graczy. No i dobra, i zobaczmy, co my tu mamy. Słuchajcie, podstawowe karty z tego, co już zdążyłem sprawdzić w internecie, to podstawowe karty kur. One, o ile się nie mylę, występują w trzech kolorach. Czerwony, fioletowy, już patrzymy, jest fiolet. I jeszcze jest, o ile dobrze pamiętam, zielona, dokładnie tak. I zielone kury. To są podstawowe karty w grze. Dodatkowo mamy zwariowane kury. I to widać chyba od razu na pierwszy rzut oka. Zwariowane kury. Jakieś koguty. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj u góry też jest od razu kogut. Sprawdźmy. Karty, o ile dobrze pamiętam, nazywają się karty złodzieja. Karta księżyca. Karty fałszywej kury, czyli kaczki przebranej za kurczaka. Karty psa. Tornado. Lisy. Są lisy. I tej karty nie pamiętam, jak ona się nazywa. Czy to uciekające kurczaki? Jakoś tak. To już doczytam i powiem Wam, jak to się nazywa ta karta w kolejnym live'ie. I tutaj taka pusta karta, przegródka. Także tak się prezentuje gra. <clears throat> Zobaczmy może w instrukcji, ile tych kart ogólnie w pudełku się znajduje. Jeżeli jest tutaj taka informacja, to Wam od razu ją powiem. 110 kart, słuchajcie, 110 kart znajduje się w pudełku. Tak jak mówiłem, gra dla 3 do 7 graczy od 8 roku życia na około 20 minut. Tak się prezentuje gra.
Ja teraz skończę ten stream i jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak się gra w tą grę, o, się przejęzyczyłem, jak się gra w tą grę, to zapraszam Was, zostańcie czujni, bo ten materiał zaraz się zacznie, tak. Liczę, że 45 minut pewnie będziemy potrzebowali w maksie, maksymalnie i widzimy się zaraz w większym składzie i już wtedy będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wygląda gra Oskubani w pięcioosobowym składzie. Do zobaczenia.